Miło mi powiedzieć i poinformować, że także ta druga edycja Ostrowskiego Budżetu Obywatelskiego cieszyła się ogromną popularnością wśród mieszkańców naszego miasta. Do tej drugiej edycji łącznie napłynęło 67 projektów i w tych 67 projektach 29 dotyczyło tak zwanych małych projektów, projektów miękkich, ale też małych projektów inwestycyjnych i 38 projektów dużych. Warto może powiedzieć, że jakby ogólna kwota, na którą mieszkańcy Ostrowa złożyli projekty do drugiej edycji budżetu obywatelskiego, wynosi ponad 7 milionów złotych. To też naprawdę pokazuje, jak wielkie zainteresowanie tym budżetem Ostrowa, obywatelskim budżetem Ostrowa jest i to też pokazuje, że mieszkańcy naszego miasta są osobami niezwykle przedsiębiorczymi.
Teraz do końca miesiąca trwa ocena wniosków przez komórki merytoryczne Urzędu Miejskiego. Po tej ocenie do 10 sierpnia też spotkamy się razem z mieszkańcami Ostrowa Wielkopolskiego, którzy wnioski do drugiej edycji Ostrowskiego Budżetu Obywatelskiego złożyli celem wylosowania pozycji zadań, numerów zadań. Następnie będzie czas na promocję, mieszkańcy będą mieli czas na promocję swoich projektów wśród ostrowian i cały wrzesień będzie trwało głosowanie elektroniczne i też w formie tradycyjnej z wykorzystaniem papierowych kart wrzucanych do urn. I do 20 października myślę, że poznamy zwycięzców drugiej edycji Ostrowskiego Budżetu Obywatelskiego i też poznamy zadania, które będziemy realizowali w 2017 roku.
Ważniejsze jest to, że jakby druga edycja pokazała, że nie słabnie zainteresowanie budżetem obywatelskim i że wypromowaliśmy, także dzięki Państwu, wypromowaliśmy fajne narzędzie do współzarządzania miastem. Mieszkańcy chętnie z tego skorzystali i myślę, że to może być naprawdę kolejna ostrowska marka, silna marka, która będzie wyróżniała nasze miasto na tle innych samorządów.